Do zbudowania kompostu używamy dwóch kategorii roślin: niedojrzałych i dojrzałych. W tej lekcji dowiemy się, jak rozpoznać rośliny składające się na materiał niedojrzały. Chodzi o rośliny bogate w azot, które są niezbędne do użyźnienia gleby i wzrostu roślin. Możemy je zidentyfikować dzięki ich kolorowi, który zazwyczaj jest zielony. Kolor nie jest jednak jedynym wskaźnikiem. Odpadki z kuchni, skórki obranych warzyw, niejadalne części roślin czy świeża trawa są uważane jako materiał azotowy. Mówiąc ogólnie, te elementy są bogate w wodę i rozkładają się szybko. Niektóre z tych roślin mają szczególne właściwości. Pokrzywa, żywokost i lucerna są bogate w azot, ale zawierają też dodatkowe substancje odżywcze, takie jak wapń, potas, magnez czy żelazo. Ulegając rozkładowi wzbogacają, użyźniają i równoważą kompost. Dobrze jest więc mieć je w ogrodzie. Jest wiele wyrażeń opisujących materiał bogaty w azot. Możemy nazwać go materiałem azotowym, niedojrzałym czy po prostu zielonym.